Oh shit. Oh shit. Oho, jest samochód i są zombiaki. O, już chyba źle zrobiłem. Ja wiem, gdzie ja muszę pojechać. Dobra, moi drodzy, 25 odcinek z Project Zomboid z tej samej serii. I dzisiaj przed nami dość trudne zadanie, bo musimy się wydostać z tego cholernego miasta. Bo poprzednio pakowałem się w niezłe kłopoty. Dlatego, że próbowałem wyjechać swoim samochodem z tego miasta. No i niestety się troszeczkę zablokowałem na jakichś drzewach. Do tego nie wyłączyłem silnika w samochodzie, bo myślałem, że wyjdę tylko sobie na chwilkę i zaraz wrócę, nie? I wsiądę do samochodu i odjadę, ale się okazało niestety, że tych zombiaków było tak dużo, że absolutnie nie dało rady się stąd wydostać. Więc dzisiaj, no tak jak już mówiłem, bardzo trudne zadanie wydostanie się z tego miasta, przy czym nie mam absolutnie żadnej amunicji już do broni palnej, a jedyne co mam, no to ta jedna mała maczeta. I oczywiście nie zamierzam walczyć z tymi wszystkimi zombiakami, bo to nie ma absolutnie sensu, ich jest tutaj zbyt dużo. Ale przez to, że jest godzina 8 rano, to dam radę sobie bez problemu te zombiaki wyprowadzić do lasu. Tego tam, gdzie zostawiłem swój samochód, nie? Tylko muszę po prostu się jakoś przedostać przez te gigahordy, które tutaj się kręcą po okolicy. No ale z tym za dnia to nie będzie żadnego problemu, nie? Tylko muszę uważać na staminę, bo ostatnio, w poprzednim odcinku dokładnie, ta moja stamina to spadła mi do takiego dość krytycznego poziomu, czyli jak dobrze pamiętam, to jest do połowy tego paska wytrzymałości. Dopóki wytrzymałość jest powyżej 0,5 dokładnie wytrzymałości, to jest wszystko w porządku, bo postać tam troszkę wtedy wolniej chodzi, nie? Ale odzyskuje wytrzymałość w momencie po prostu chodzenia, w trakcie chodzenia. Bo gdy spadnie poniżej tego 0,5, wtedy postać już nie odzyskuje wytrzymałości podczas chodzenia, a ją traci cały czas. No i to jest dość, no, kiepskie. <laughs> W momencie, kiedy z każdym krokiem jesteśmy coraz słabsi, nie? Dobrze, mój samochód gdzieś powinien być już tu niedaleko. Wydaje mi się, że ja go gdzieś zostawiłem tutaj. Muszę się rozejrzeć tylko. Na pewno koło niego będą zombiaki, bo o ile nie wyłączył się silnik i cały czas działa, no to cały czas będą obok tego mojego samochodu zombiaki. Czekajcie, muszę szybko sobie zobaczyć. Dobra, nic mnie nie goni. Szybko mapka. On był gdzieś tu dalej jeszcze. Bo pamiętam, że przy niebieskim budynku się zatrzymałem. To był budynek straży pożarnej. Dobra, jeszcze zanim tam wkroczę w te hordy zombie, to sobie byśmy oszamali jakieś jedzenie. Bo jestem już mega głodny.
A potrzebuję siły, żeby walczyć z tymi zombiakami, albo przynajmniej uciekać od nich. I gdzieś tu powinien być ten samochód. Dobra. Z tyłu nikogo nie ma. Oho, jest samochód i są zombiaki. Dobrze. Ja te zombiaki sobie powolutku, po trochu będę wyciągał, bo muszę tak walczyć, żeby mnie nie zobaczyły inne zombiaki gdzieś tam zza pleców, nie? Żeby mi więcej zombie nie przyszło. A i zaraz oczywiście tabletka uspokajająca, obowiązkowo, bo moja postać niestety, ale się ciągle boi tych zombiaków. Więc weźmy sobie, zażyjmy tabletkę. Dobra, 3 zombiaki już, jeszcze jakieś 30. <laughs> Damy radę. Teraz jak będę na spokojnie sobie tutaj ogarniał, to myślę, że dam sobie radę. Tym bardziej, że jest dopiero 9. godzina. Ja jestem wypoczęty, najedzony, napity. W sensie wodą napity. No nie napity, że pod wpływem. Właśnie, muszę unikać takich sytuacji, że ktoś mnie tam od tyłu zauważa, nie? Dobra, okej, dobra, z tyłu nic na razie. To wyciągamy dalej pozostałe zombiaki. No i tak właśnie można sobie radzić z dużymi hordami. Po prostu wyciągać po troszku. Uch. Dobra, za mną widzę, że będzie chyba parę zombiaków szło. Dobra, dwa tylko. O nie, więcej niż dwa, bo jeden gdzieś się schował za drzewem. Dobra, muszę chyba sobie oczyścić plecy teraz. Więc sobie... O kurde. O kurde, te plecy to takie się coraz bardziej większe robią. No dobra, ale jak mnie zauważyli, no to w zasadzie i tak muszę się ich pozbyć. Dobra, i za chwilkę będę sobie musiał odpocząć, bo za chwilę pasek staminy zejdzie o 25%. Oho, tutaj są. Dobra, postoję sobie chwilkę, aż ta wytrzymałość troszkę wskoczy do góry. Dobra, muszę zobaczyć, czy tutaj już się troszkę wyczyściło. Oj, no nie bardzo, nadal jest ich sporo, ale nie aż tak dużo w sumie, chyba że się chowają gdzieś za drzewami.
Oh shit. Oh shit. <laughs> No nie. Za dużo troszkę się ich narobiło tutaj. No dobra, to spróbujmy w takim razie, na spokojnie, spacerek do lasu. Wybiłem ich tutaj sporo. Zobaczymy, czy przy tym aucie jest ich troszkę więcej. Jest tutaj jeszcze jakiś jeden ziomeczek. Dobra, weźmy go sobie, złapmy. Chodź, ziomek. Jest jakiś głuchy, ślepy, coś tego w ogóle mnie nie zauważył. Tabletki uspokajające przestały działać. Dobra, warto sobie je hapsnąć. Teraz. No i spróbujemy wyprowadzić te zombiaki do lasu. Nie będę tylko krzyczał, bo nie chcę zbyt dużej ilości tych zombiaków tutaj na siebie zgarniać. O, ale kurde, dobra, tu ich jest strasznie dużo. Tam niżej też. Dobra, chyba warto by było też tą jedną grupkę, która tu stoi niżej, poniżej tutaj tych drzew. O właśnie. Ich by trzeba było też sobie zgarnąć, bo oni też mogą mi przeszkadzać, są zbyt blisko samochodu. Dobra, przebiegnijmy się tak, żeby mnie zobaczyli. Nie muszą mnie wszyscy zobaczyć, ale jak zobaczy mnie większość, to będzie git. Dobra, i teraz już spokojnie, bo mamy prawie 0,75 wytrzymałości. Dobra, oni niech sobie idą. Tutaj dalej to raczej nie powinno już być zombiaków w tym regionie. Chociaż dobra, no tam widzę jakiegoś jednego. Dobra, teraz się muszę skupić. Okej, możliwe, że się udało. Muszę się tylko pozbyć tych tutaj kilku pozostałych, żeby mi nie walili w szybę w samochodzie. Dobra, i jeszcze ten. Dobra, udało się. Jezu, jest paliwo? Dobra, jest. I on nadal działa cały czas, był włączony całą noc. Dobra, wiejemy teraz.
Teraz tylko, żeby zwiać, to ja muszę się przebić na drugą stronę ulicy, bo ta strona drogi jest w zasadzie nie do przejechania. Ta, po której my jesteśmy, ta strona miasta w ogóle cała. No mógłbym próbować jakoś wiać sobie lasem, ale za wolno się jeździ po tym terenie, żebym miał próbować. Jeszcze jakbym wjechał w parę drzewek takich niewyrośniętych, to mi się samochód zatrzyma. Okej, ale jak już siedzimy w wozie, to już powinno być okej. I tylko teraz muszę to zrobić szybko, ale ostrożnie, żeby nie walić niepotrzebnie w jakieś samochody, jakieś wraki i żeby nie walić w truposzy. O, już chyba źle zrobię. Ja wiem, gdzie ja muszę pojechać. O matko, dobra, wiem. Zaraz, moment. Musimy tylko... Dobra, teraz przypomnij sobie wszystkie swoje godziny wyjeżdżone w Eurotrucku, żeby wycofać tą przyczepką. No i zaraz, zaraz, zaraz będzie przypał. Ja powinienem tutaj pojechać. Dobra, spróbujmy wykręcić. Dawaj, synek, dasz radę. Dobrze. Dobrze, rozjeżdżaj ich. Okej, okej. I teraz tutaj musimy sobie wjechać w tę trawę. Okej, dobra. Teraz ostrożnie przy tym drzewie, przy tych oponach. Dobra. Teraz się skup. Teraz się skup. Gdzie tutaj trzeba było skręcić? Tutaj chyba. Dobra, próbuję się przebić tu. Okej, okej, dobra, dobra. Jest. I udało się. Jesteśmy już prawie wolni. <laughs> Okej. Bo teraz to tylko muszę sobie objechać tą drogę, tą mapę trochę sobie przeglądałem, żeby zapamiętać, którymi ścieżkami mam mniej więcej jechać. I teraz w zasadzie jadę w tą stronę, gdzie był ten domeczek, w którym się schroniłem w poprzednim odcinku i jeszcze poprzednim, nie? I tutaj te drogi w zasadzie no, są tylko pełne zombiaków, ale na szczęście nie pełne jakichś tam samochodów. Ja myślę, że ja na razie to sobie odpuszczę to miasto, <laughs> bo tu jest za dużo tych zombiaczków. Tym bardziej, że już mi się kończy amunicja. W zasadzie w bazie mi się kończy amunicja, bo tutaj to już nie mam w ogóle żadnej amunicji. Dobra, tylko żeby teraz się nie walić w jakieś te samochody, w jakieś wraki. Można by było już wrócić sobie. Na przykład przeszukać te budynki najbliżej mojej bazy. Zobaczmy jeszcze mapkę. Okej, możemy jechać jeszcze dalej. O, tędy widzę, że jechałem. Albo walczyłem z zombiakami. Ej, ja tutaj chyba miałem bazę, mi się wydaje. Znaczy bazę. Czy mi się może wydaje? Nie, możliwe, że tutaj miałem domeczek jeden, w którym się schroniłem w jeszcze poprzednim odcinku.
No dobra, ale jak tutaj już się udało wyjechać stąd, no to mam nadzieję, że już mnie nic nie zaskoczy. Na przykład nie wyłączy mi się nagle samochód. Musimy obczaić sobie, dobra, tu już musimy skręcić sobie. Ej, tu jest jakiś sklep. A w sumie to ja bym się tutaj wbił. Nie wiem, czy tu wbijałem. Chyba nie, ale możemy spróbować. Tutaj wbić, wyłącz te światła, zabierz klucz. Chociaż klucza nie muszę zabierać ze stacyjki. Dobra, bo nie chcę wracać tak z zupełnie pustymi rękami z powrotem do bazy, nie? Bo nie polutowałem sobie za bardzo. Głównie tutaj to unikałem zombiaków albo z nimi walczyłem. A ten sklep taki na uboczu, no może mieć jakiś ciekawy lut. Zaraz zobaczymy. No najbardziej to mnie interesuje nadal jedzenie. Bo to po to właśnie tutaj przyjechałem do tego miasta, <laughs> żeby zdobyć jedzenie. Tutaj pani w szlafroku sobie chodzi, na bosaka. No bo nie wiem, jak czy pamiętacie, ale mi zostało jakieś 40 kg jedzenia w puszkach, co jest w sumie małą ilością jedzenia. Czy ja tu wchodziłem? Jak będzie alarm, to znaczy, że nie wchodziłem. Jak jest zamknięte. Dobra, pozbędę się jeszcze tych zombie i zaraz wbijam do środka. Jeszcze gdzieś coś idzie. To jest. A tu się czołga jakiś ziutek. Możesz wyjść spod tej przyczepki? No weź, ubij go. No, dzięki. Dobra, jeszcze tutaj dookoła sobie przejdę, bo tutaj chyba było parę zombie. Trzeba się ich pozbyć. No nie chcę, żeby mi zaraz i tak waliły te zombiaki w jakieś okno albo drzwi. Okej. Dobra, możemy zobaczyć tutaj najpierw. Zamknięte, super. Tutaj też. Może któryś miałby jakiś kluczyk. O, ten ma pudełko wkrętów. No to nie jedzenie, ale się przyda. <laughs> O, masło orzechowe i kolejne pudełeczko wkrętów. Bardzo dobrze. Tu mi się wydawało, że... A nie, wydawało mi się, że to jest cukier. Tak wyglądał troszkę podobnie do cukru, ale to nie cukier. A worki na śmieci też muszę zbierać. W zasadzie to złom metalowy też, puszki też. To się przyda do kraftowania czegoś potem. Worki na śmieci jak najbardziej, żeby zrobić beczki na deszczówkę. Łopatka saperska. Dobra. Wbijamy się do środka. Jeszcze tylko nasłucham. Nic nie słyszę. Nie ma alarmu. Niesamowite. Ale ja to mam szczęście. Nie?
Ale gdzieś słyszę zombiaczka. Gdzieś sobie wali, pewnie w kiblu albo na jakimś zapleczu. Dobra, trochę jedzonka jest. Troszeczkę. Nie za dużo, <laughs> ale jest. Chowam sobie w sumie to wszystko do przyczepki, bo miałem to pakować do plecaka, a nie tak do ekwipunku po prostu. Więc przenieś wszystko i przeniesie mi wszystko, co nie jest zaznaczone gwiazdeczką. No i dobra. Ok, i do plecaka będziemy pakować całe żarcie, jakie znajdziemy. A tu jest ząbek, jednak nie wali do kibla. To tu próbuję się dostać. Siema. Masz klucz? Pokaż. Nie masz klucza, szkoda. No ale trudno. Czy to coś ciekawego? Miesięcznik Tajne Przejścia. O, to jest z moda, który pozwala robić takie szafy, które jakby, znaczy takie drzwi w zasadzie, które udają szafy. O, lukrecja czarna. No teraz to już nie będę wybrzydzał. <laughs> Jak oglądacie moją serię, to wiecie, że nie lubię lukrecji. Butelek z wodą to w sumie nie muszę brać. Raczej. Boże, lukrecja czarna, że też ja to zbieram. Ja nie wiem. Dziś jestem dziwny. Głodny. To zje wszystko, nie? Nawet czarną lukrecję. Bleh. Brzydlistwo. Butelki z wodą, jogurt zgniły, jogurt zgniły. Tu jakieś fasolki widzę, że są. Zabieramy fasolki. Papierosów nie zbieram, mam ich chyba z 1600, a i tak moja postać nie pali papierosów. Dlatego, że ja nie palę papierosów, a to jest postać, która ma moje cechy. Żelki misie, wspaniale, wspaniale. Jakieś puszkowane jedzenie, oni tutaj może sprzedawali, albo coś konkretnego, jakąś marmoladę. Dobra, ale co będę wybrzydzał, tak? No jest jakiekolwiek jedzenie, jest. No to o co ci ezardil chodzi? Zbieraj co masz i przestań wybrzydzać. No a batoniki na przykład, czy czekolada to lekkie pożywienie, więc można sobie zabierać na wyprawy jakieś. Kurde, ja w sumie jak mi się skończy już całe żarcie z okolicy, to albo będę musiał jechać sobie gdzieś daleko po jedzenie, albo będę musiał sobie zrobić w końcu ogródek. Dobra, czy tutaj coś jeszcze będzie? Napój pomarańczowy. No dobra, jeden napój to mogę sobie wziąć. Nasiona słonecznika. Wspaniale. Tutaj też już pusto. Orzeszki na blacie sobie leżały. Dobra, o kurde. Uff. Ile tutaj jest jakichś kartonów. Żeby tutaj cokolwiek było. To są jakieś chipsy. Dobrze. Ciekawe, czy ja tam tego paleciaka mogę sobie zabrać. Ogólnie pobierałem sobie takiego moda, gdzie można sobie taki paleciak ogarnąć. Teraz zobaczymy.
I nawet jest też mod tutaj dodany na właśnie, to mi się wydaje, że to jest to, że to są takie kartony na paletach i że to można przewozić sobie właśnie. Zaraz bym obczaił. O kurde, jak ja to wsadzę do bagażnika? Nie, no w sumie nie, zmieści się raczej. I nie do bagażnika, tylko do tego, na przyczepkę. Dobra, zobaczmy, czy mogę tego użyć jakoś. Jakimś przyciskiem, coś, nie? Nie, to chyba... Chociaż może, czekajcie, podnieś. A nie, to niestety nie. To jest jako obiekt taki, jak mebel, coś w tym stylu, nie? Trudno, może kiedyś znajdę w innym jakimś budyneczku. Coś jeszcze? Torciki, dobrze. Pyszne jedzenie, pyszne. Jakiś młotek sobie leży, ale zepsuty, tego nie chcę. Dobra, i tutaj mi zostały ostatnie szafeczki do przeszukania. W sumie to ja papierosy, no dobra, ale papierosów mam dużo, ale powinienem w sumie je zbierać, dlatego że z papierosów robi się taki spray chyba na szkodniki, w sensie do ogrodnictwa. Wydaje mi się, że na szkodniki się robiło. O, zamknięte. Dobra, tutaj otwarte, okej. Wracamy do samochodu. O, zombiaki! No siema. Dawno was nie widziałem. Sami ogrodnicy. Może jest to jakiś sklep ogrodniczy niedaleko. Skoro zombiaki i ogrodnicy tutaj sobie łażą. Trzeba by było się rozejrzeć jeszcze. Zaraz na mapie zobaczę. W sumie to ja bym jeszcze sobie zerknął, co te zombiaczki mają przy sobie. Bo warto sobie przeszukiwać, no bo mam tego moda na to, że oni mogą mieć masło na przykład. Wspaniale! Przepyszne masełko. I ryż. Matko Boska, jakie szczęście. <laughs> Dobra. A tutaj oni z bliska coś tu mają. Makaron. Ile pożywienia. Doskonale. Może nie umrzemy z głodu. Dobra, przenoś wszystko z samochodu do przyczepki konkretnie. Dobra, i zaraz mapkę sobie obczaimy. Zobaczymy, czy gdzieś to było 16 godzinka już jest w sumie. Już jest trochę późno. Chyba bym spróbował się wydostać już z tego miasta zaraz i dojechać do bazy swojej. I nie będę już tutaj na razie przyjeżdżał. Pojedziemy sobie do Muldrow. Tylko to pewnie nawet nie w tym odcinku będzie. Ale pojadę sobie do Muldrow po jedzenie. I chciałbym sobie ogarnąć Chciałbym sobie ogarnąć tutaj te budynki. Tutaj są takie cztery budynki i tutaj bym bardzo chciał wejść i sobie zobaczyć, co jest. Dobra, myślę, że możemy spróbować sobie pojechać tutaj. Wtedy zajedziemy do bazy od tej strony i zobaczymy, czy tutaj w ogóle będzie droga przejezdna. No, bo jak tak, to będziemy mogli sobie tą stroną do tego miasta przyjeżdżać. Nie? Bo tutaj nie będę musiał się przebijać przez główną drogę, która jest zawalona samochodami. No dobra, to spróbujmy, zobaczymy, co tutaj ciekawego będzie i co to w ogóle są za budynki. Te dwa niebieskie. Wydaje mi się, że jeden to może być jakiś szpital, bo niebieski kolor to są właśnie takie budynki usługowe, albo jakiś uniwersytet, nie? Ale dobra, zobaczymy zaraz, co tutaj będzie. Na pewno jeden budynek jest po tej stronie, więc łatwo będzie sobie zerknąć, jak to wygląda, co to jest. Czy jakiś napis? Bo na razie to ja niczego tutaj nie widzę za bardzo. Dobra, o, tutaj jakieś też samochody są, w porządku. Dobra, zakręćmy się troszkę. I zobaczmy, co tutaj będzie napisane. Fajna przyczepka wojskowa. No nic tutaj za bardzo nie jest napisane, co to może być za budynek. Widzę jakiegoś jednego ziomka w kitlu, więc no ale to za mało, żeby stwierdzić, że to może być szpital. No ale budynek jest dość duży, z oszklonymi szybami. Oszklone szyby, ta. <laughs> Dobra, tutaj chyba nie chcę wjeżdżać. Chyba że dam radę tędy wyjechać na przykład. Jakoś. Zobaczmy sobie, co to jest. To budynek. Coś tu jest napisane? Flux coś jest napisane. No ale co to flux? Obserwatory? To jest jakieś obserwatorium? Może jakieś laboratorium, czy coś takiego? Okej. Dobra, spadamy sobie drugą drogą stąd. Okej, czyli jakiś obiekt naukowy. To może być. Ej, labirynt tu jest! <laughs> Ej, może kiedyś tam pójdę. To jest chyba labirynt. Super. Labirynt w świecie zombie. Wspaniale. Dobra, o, a tutaj... A, tutaj jest po prostu jakiś chyba basen taki? Czy po prostu jakiś zbiorniczek wodny? Na środku po prostu jakiegoś parku? Jakiego? Tutaj też jest Space Park, okej. No dobra. Czyli już wiemy, co to jest i dużo tutaj samochodów. Czyli to nie jest laboratorium, tylko jakiś ośrodek badawczy kosmosu. Może rakieta będzie i się wystrzelimy na księżyc.
Dobra, ale dużo samochodów, bardzo dobrze, bo po pierwsze, jak mi się zepsuje to autko, to tutaj na pewno znajdę samochód, którym da się jeździć. No nie ma szans, żebym tutaj nie znalazł jeżdżącego samochodu. Za dużo tych samochodów tutaj jest. Żeby miało się okazać, że tutaj samochody są zepsute. Jeszcze bym sobie zajechał tu i zobaczył, co tutaj będzie. O, tutaj sobie kogoś pałaszują. Spoko. Co my tutaj mamy? Spudbudz. Nie wiem, co to jest. O, tutaj mamy stację paliw. Okej. Tutaj kawiarnia. Okej, dobra. No spoko, ten Spudbudz. Nie wiem, co to, ale to wygląda troszkę tak, brzmi, jakby to miał być jakiś bar. Nie wiem, tak mi się kojarzy to. Co tutaj jest w ogóle narysowane? Muszę uważać na zombiaki. A nie, to jest jakieś serduszko. Ciastko? Może to jest jakaś piekarnia. Exotic Bar. Tam, nie wiem. Dobra, na razie wracamy sobie z powrotem do domku naszego. No i będę musiał też poświęcić sobie no pewnie kilka godzin na to, żeby zbudować palisadę i dokończyć w ogóle budowę tego domu, bo tej bazy całej swojej, bo na razie to tam jeszcze dużo brakuje do tego efektu końcowego, jaki sobie zaplanowałem. No cóż, kiedyś to zrobię. Tak? Jest moja baza? Nie wyparowała? Jest, dobrze. Mój klocek drewna. Farby miałem też sobie szukać. A wydaje mi się, że znalazłem chyba jakieś farby. Oj, uważaj, nie walnij w słup. Wydaje mi się, że chyba znalazłem jakieś farby. Dobra, wbijamy się tutaj. Nastawię się w ten sposób, żeby bliżej mieć do drzwi. O, może być, dobra. Wyłącz silnik, zabierz kluczyk. Jeszcze tylko się przejdę tutaj dookoła. Zobaczymy, czy nic mi tutaj nie przylazło. Ale chyba nie. Raczej nie. Jakby mieli przejść, to w zasadzie teraz od dołu, no bo stamtąd jechałem. Czy ja w tym samochodzie coś zostawiłem? Żarcie jakieś. Dobra, zabierz to żarcie. To jest chyba żarcie ze zrzutu. Tak, to jest ze zrzutu żarcie. Dobra, jeszcze tylko w bagażniku zobaczmy, czy coś jest. Pakowanie słodyczy, napój w puszce, okej, o, amunicja. Dobra, zabieram amunicję. Młot kowalski, to jest młot wyburzeniowy, tylko jakiś mod po prostu zmienia jego nazwę. Dobra, i jeszcze w środku sobie tylko zerknę. Coś tutaj może jest. Agregat tutaj jeszcze mam. O, spoko. Dobra.
Okej, to jeszcze tylko obejdę sobie tutaj dookoła, zobaczymy, czy nie ma zombie. Nic mi nie przylazło. Godzina 19. Nie, nic mi nie przylazło. No dobrze. Jeszcze agregat będę musiał sobie postawić jakoś na dachu. Chyba tutaj pewnie będę miał ze dwa agregaty, bo ta baza, którą planuję zrobić, jest dość duża. Wydaje mi się, że dwa agregaty powinienem sobie tutaj postawić. Myślę, że jeden z agregatów mógłbym sobie postawić na przykład gdzieś jakoś tutaj, w tym rogu, nie? A drugi 20 kratek od niego, nawet więcej, bo 20 to jest średnica, to jest promień. Więc w sumie jakbym tutaj postawił, to 20 kratek idzie w tą i 20 kratek idzie w tą. I od tego punktu takiego, gdzie jest 20, leci kolejne 20 do agregatu. Spoko, bo chciałem, żeby to było tak dobrze oświetlone, a raczej paliwem się nie martwię, bo w tych stacjach to nadal chyba powinno być dużo tego paliwa, a jak nie będzie, no to sobie po prostu skraftuję. No i tyle. A, i ja jeszcze chciałem nauczyć się chyba elektryki, nie? Ja miałem sobie zrobić jeszcze te światełka. Zobaczmy sobie. Light Switch Plus nazywa się mod i dzięki temu można robić sobie właśnie Light Switch, tylko elektryka 5. level. Trzeba będzie to nabić. To wtedy będę mógł sobie taki przełącznik zamontować gdzieś na ścianie i on będzie działał tak, jakby to on zawsze tutaj był, nie? I zawsze było światło w danym pokoju, bo tutaj na przykład nie ma żadnego światła. Ale jak się zamontuje ten przełącznik gdzieś na ścianie, to wtedy jakby tworzy się światło na suficie. Logiczne, nie? No, ale spoko, spoko mod to jest. <laughs> Dobrze, moi drodzy, w tym odcinku będzie wszystko. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się już niedługo w kolejnym odcinku z Project Zomboid, no bo jeszcze dużo do zrobienia tutaj mamy. No to na razie, cześć!